Witam serdecznie w kolejnym drafcie. Po raz kolejny ze mną Adrianopolis. Przywitaj się ładnie.
Elo, elo mordeczki, co tam słychać, jak życie?
No. A i ja. Bawimy się dokładnie tak jak samo jak poprzednio, tylko kto wybiera formację? Ja czy ty?
A ja wybiorę tym razem.
No to wybieraj.
A ja trójkę chcę.
Mhm, no dobra, niech będzie. O, zajebiście.
<clears throat>
Nie no, super. Wygląda to ciekawie. Eee, niech będzie. I tak go zmienię, daję, daję piątkę.
Mmm, super karta. O, super karty.
O, teraz, teraz fajny wy-, teraz fajny wybór miałem.
Jedynkę poproszę.
To nie, to oczywiście twoja kolej.
Jedynkę. Jedynkę.
Ja poproszę trójeczkę.
Dobra.
Zdecydowanie trójeczkę.
O, to ja zdecydowanie piątkę.
O, dzięki. To jest najlepsza karta ze wszystkich akurat tutaj była.
No i G. U mnie też. <laughs> Kto by pomyślał.
No.
<clears throat>
Eee, niech będzie jedynka.
Ale gówno. Kurwa, to jest piątka.
Dobrze. <laughs> Super karta.
O kurwa, zastanów się.
Dobra, zastanowię się bardzo dobrze. Wezmę po prostu najszybszego, dwójkę.
No, może być. Może być.
No nie, no to za ścierwo.
Yy, dobra, to ja bym, o kurde, poprosił... Yy, ile to masz wzrostu? <laughs> Metr siedemdziesiąt trzy. Super bramkarz. Yy, dwójkę.
Okej. Okay. Ja poproszę, no nie, no no co to jest za pik? Czwórkę. No to nie ma znaczenia, to jest wszystko gówno.
Okej, okej.
O.
Kurwa, no.
No masz do wyboru kartę z mojego głównego składu.
Jeden.
No to nie ta.
Domyślam się i bardzo dobrze. No boż.
Eee, no dobrze, nie wiem.
Tego weź. Tego weź.
Czwórka.
Kurwa ty.
Wiesz co chcesz.
O, dwójkę wezmę.
Ja poproszę czwórkę.
Ty kurwo psie. Yy, dobra. Coś przerwało chyba.
Tak.
Yy, dwójkę chcę.
Słabo, ale niech będzie. Dobrze, ja poproszę mm, dwójkę.
Okej.
Nie pasuje mi do składu. Trochę zepsułem, ale dobra, nieważne.
Jeden? I guess?
Okej. Eee, ja poproszę jedynkę też.
Okej. O kur... Gdzie ja cię kur... wsadzę?
No dawaj, dawaj.
Jeden.
Super, bo niech będzie trójka.
Nie no, nienawidzę cię. Może wróci. Yy, nie wróci, ale jest inny fajny wybór. Wezmę dwa.
Okej.
Ale G wybór.
Poproszę czwórkę.
Dobra, to już odrobinę lepiej. Hmm, hmm, jedynkę.
No, ja poproszę też jedynkę.
Okej, okej. Nie jest źle.
No, u mnie tak pół na pół, <laughs> bym powiedział.
Dobrze, zobaczmy to.
Zobaczmy te składziki. No. O, ja miałem do wyboru tego bramkarza, ale innego. O, super. Mam przerąbane.
Też masz Putellas. No dobra, to co? Good luck, have fun.
Good luck, have fun.
No ale przyjmij to.
Pięknie to zrobił. Co to za jakiś metal cafe?
No to jest kurde skrzydłowy z oceną osiemdziesiąt trzy, Team of the Week. Człowieku, to jest świetna karta, co ty chcesz?
Mocarz.
No, a jak? Donnarumma. Niewiarygodne, Donnarumma.
<laughs> Cały mecz to będę słyszał.
Jak zwykle. No. Jednak nie cały mecz.
Nie, nie, jednak nie.
Ole przywaliła.
O kurde.
No nie, Marta, chamie.
Bo to ten nowy.
Ała? No ja myślę.
No gdzie tu faul? Przepraszam bardzo.
<laughs> No to niezły kle.
Kasztanem przypierdolił. Kurwa, trzymaj go. Kurwa.
Ale, <laughs> ale po twojej nodze było, no nie powinno.
Dobrze, pierdol się tam. Pierdol się, brudasie. No i chuj mi w dupę.
Mam laga, o dobra, po lagu.
Ciągnij się. Belihol. No to to ty masz, nie?
No.
O ty kur...
No i bramet. Dobrze, Donnarumma, niewiarygodne.
O kur... Co to kur... za ten? Za obrona z pompki.
Akurat słabą mam, ale Donnarumma szef.
Nie, mówię właśnie o nim, że jak on to obronił jakoś z pompki. O kur...
To, ale przyj...
Aha. Nie no, Bóg cię opuścił.
Bang, bang!
Ty kurwo. No mnie poniosło trochę.
Kur... Teraz mnie poniosło.
Kur... no człowiek napier... na zielono, a ten mu blokuje. A jak jakiś kalf na żółto leci, to nie spier... z tą Martą.
Nie! Kurde.
Dobrze. Chuj.
Kur... Zawsze nie w tą stronę. Dobrze.
Ja pier...
Całe szczęście.
Ale się zejszczał. O ty kurwa. No i nie, nie da się zająć.
Bang, bang.
Dobra, w mnie ten Puskas.
Mordo, ja mam Kane'a na ataku.
Przechodzisz na lewo, morda. Cruyff wchodzi.
O, też miałem do wyboru Cruyffa. Żeś mi wybrał jakiegoś niesamowitego Holendra. Tylko że nie tego, co trzeba właśnie.
Uuu, ja, ja, jaj.
G. No wy... Skasuj ją.
Ej, ale czemu tam? Ale to zje... Kur... Pierd... Jeszcze ci zawodnicy, k***a, spi... No. Jakimiś team of the weekami muszę, k***a, napisać, bo nie mam, k***a, teamu.
Kurwa.
No ale ja pierdolę, no jak ona podała?
Dobrze, Erbs tam, kurwa.
Miała po ziemi podać.
A.
No nie! No pojebało cię.
G.
<laughs> Co on zrobił, ku...
<laughs> Zauważyłeś, że zajebał raz kurwa na czerwono?
Ta. No ta, jasne, że tak.
G. Erbs.
Ajajaj. No ale...
No tak, skoś go kurwa tam. Przecież ona nawet do rogu nie doskoczy, kurwa.
No, ona ściska.
Metr siedemdziesiąt trzy, kurwa. O ty kurwa.
On nic nie broni, k***a, nagle. Bez kitu.
Z takim kurwa ręcznikiem je...
Nawet Erbs, k***a, broni. To to jest...
A on ma więcej kurwa niż metr siedemdziesiąt trzy. I to go kurwa nie tłumaczy.
No. Jeszcze po jedną się uda. Dla honoru, czy nie? Nie, nie uda się. Niestety.
Nie, bo dziewięć cztery Maldini.
Ja miałem dwie karty.
Skład z pompki.
Dwie karty, które powinny coś grać. Z czego k***a Bellinghama nie widziałem cały mecz. Nie? Nie wiem, gdzie on był, w którym momencie.
<laughs> No. Nie. On nie dojechał.
Nie dojechał na mecz.
Nie dojechał po prostu.
Na napadzie Barry Hane i nagrody zajebi.